Siemaneczko, z tej strony Prommekk, a ja was witam dzisiaj w pierwszym odcinku z serii Minecraft Survival, ale naszym celem jest zdobycie wszystkich osiągnięć. Jest to survival, moi drodzy, na Minecraft jeden dwadzieścia jeden i będzie to seria typu Minecraft na krawędzi. Co to znaczy? Nie będzie jakiejś dużej ilości cięć, co słowo. Po prostu bardzo taka gra, na której jest taki kontakt z wami. Nie ma jeszcze żadnych osiągnięć, ale mogą być zaraz. Potrzebujemy tylko, nawet nie wiem czego, ale pójdźmy sobie wykopać pierwsze surowce. I moi drodzy, pierwsze dwa odcinki będą takiej bardzo niemontowanej, będzie chyba tylko i wyłącznie ten nasz. O, Stone Age teraz dopiero dostaliśmy i sprawdźmy, jak wygląda ścieżka. No cave, czyli potrzebujemy jeszcze w zasadzie dwóch osiągnięć i będziemy mieli taką ścieżkę. Naszym celem, moi drodzy, jest z filmu na film po, po, pojąć, pojąć, mieć coraz więcej osiągnięć. Także, moi drodzy, będzie ciekawie, mam nadzieję. No. Także ten, gramy. No i moi drodzy, jak wam się podobają obecnie filmiki? Mam nadzieję, że wszystko jest dobrze, że niczego nie mam spieprzonego z audio, ponieważ strasznie mi szumi mikrofon. Okej, czy teraz dostałem jakieś osiągnięcie? Tak. Mamy adventure. Tego nie chcę, tego też nie, tego też nie, tego chyba... O, Sweet Dreams. Okej, czyli co? Wyszukujemy wioski. Czas się stąd przenosić chyba, bo jest tak strasznie tutaj dziwnie. No, tam jest chyba równina. W ogóle przepraszam za ścinki, jeżeli jakieś są, tu jest żelazo. Jesteśmy tutaj, zatrzymujemy się tutaj. Tutaj się zatrzymujemy na chwilę, bo jest tutaj żelazo, jest tutaj węgiel. Także możemy sobie pozwolić na to, żebyśmy się tutaj chwilkę zatrzymali. Czy to jest węgiel dalej? Nie ma węgla. Szkoda, szkoda. Jeżeli to żelazo jest takie pojedynczej wersji, to po prostu no, szok i niedowierzanie. Dziwne. W niektórych mam animację, w niektórych nie mam animacji kopania. Nie ma, nie ma złóż, nie ma złóż.
I lecimy na dół i jest węgiel, moi drodzy, jest węgiel. I długo nie myślałem nad nazwą tej serii, ponieważ przypomniałem sobie, że kiedyś pewien youtuber zwany T G B stworzył swoją serię Questcraft, ale była ona na Windowsie. Więc ja postanowiłem stworzyć serię MineQuest, która będzie na Javie, na jeden dwadzieścia jeden. Także jeżeli są jakieś inspiracje, no to tylko z jego kanału i chyba tylko nazwa. No bo w zasadzie większej inspiracji to ja nie mam. Moi drodzy, czy... O, już się pojawiło jeszcze więcej tych osiągnięć, a ja nie mam żadnej owcy. A zbliża się noc i chyba będę musiał się wkopać. Mam takie dziwne wrażenie. Jak będą wyglądały te odcinki? Może jeden dzień, maksymalnie dwa na jeden odcinek. Taki bez montażu oczywiście. Co jest z tym? Także no, będzie bardzo ciekawie. I lecimy, lecimy. Już się zaczyna noc. Co to jest za drzewo w ogóle? Co to jest? Dziwne. Ale ścinamy, nie wiem, co jest pod tym drzewem. I nie wiem w ogóle, co tu jest, bo nie widzę żadnego moba. To dosłownie żadnego moba. Gdzie są moby? Moby zniknęły, nie ma mobów. Potrzebne mi są przynajmniej trzy owce. Jest owca. Gdzie jest owca, moi drodzy? Gdzie jest owca? I mamy owieczkę numer jeden. I szukamy. Szukamy dalej, mamy świnkę. I po śwince. Ale my szukamy jeszcze owcy. Potrzebujemy owiec. Czemu się zespawnowała tylko jedna owca? Co to za skam jest? Jak coś, to nie mam dostępu do cheatów. Jak widać. Jest tylko lista. Ale no, nie wiem dlaczego nawet. Bo tutaj nie ma Open to LAN włączonego. Także moi drodzy, będzie to pełny survival. I taki stopniowy, bo to nie będzie aż tak dużo tych survivali, maksymalnie sześć odcinków. Czy ja tam widzę ruiny portalu? Chyba tak. Nie, to jest statek. I my sobie do tego statku wejdziemy.
Aha, już mamy pierwszy skarb w tej serii. O, i mamy brak problemu z jedzeniem. I lecimy do góry. I mamy to. No i również pomysł na serię powstał oczywiście od Roxa, który nagrał Achievement Get, ale to na takiej ultra starej wersji. A ja chciałem bardziej, idziemy na północ, cześć na północ, tam jest wschód, południe, północ. A ja chciałem bardziej już tak na tych nowszych wersjach, ponieważ chyba jeszcze żaden youtuber z Polski nie nagrał, jak przeszedł tak Minecrafta sobie w spokoju. No chyba że nagrał, no to przepraszam, nie słyszałem. No nie, jeszcze te są, fajnie. Ej. No, łaskawy Minecraft, łaskawy. Tylko żeby się tam dostać, to ja potrzebuję ominąć tych z piorunkami i przedostać się przez jak najdłużej przez te ruiny wszystkie wszelakie. Najlepiej się wkopać tutaj. Dostać się do skrzyni. Wykopać węgiel, złoto, wszystko. I wylecieć górą. Co? Tutaj żeśmy to żeśmy okradli. Nie wiem, czy tamto żeśmy okradli. Chyba tak. Nie, nie okradliśmy stone. Aha. Już słyszę, jak ktoś rzuca tym. Już słyszę, jak ktoś rzuca y, trójzębem, co mi się bardzo nie podoba. Taki trójząb szczególnie teraz. O nie, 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 widzę, nie widzę, widzę. Super. Jest dla mnie szczególnie niebezpieczny. Mamy trochę tlenu i już wracamy do eksploracji tutaj tego miejsca, bo tutaj chyba też jest skrzynka gdzieś. No nie idźcie za mną, no możecie nie strzelać, nie idźcie, nie strzelajcie, najlepiej to żebyście nic nie robili. O nie, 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 o nie. No i dobra, i jest cisza na morzu w tym momencie. Czy te wszystkie mapy prowadzą w jedno miejsce? Tak, to my sobie powywalamy. I idziemy do tego jednego miejsca. Już tak na sam koniec. Jakieś osiągnięcia nam wpadły? Nie. Jeszcze nie. I w tym miejscu jest skrzynka. Się, no, nie, nie wiem, czy na pewno, ale wiem, że możliwe, że najpewniej jest. Gdzieś tutaj właśnie. Okej, nie widać. Hmm. Gdzie ona mogłaby być? A, bo ona jest bardziej tutaj.
Tak. Myślałem, że tutaj właśnie jest. No i w końcu jakieś cenne rzeczy. I dwa diamenty nawet. I rozmaryn, i jakieś jedzonko, i miksturka na water breathing. I my sobie tutaj wrzucamy. No i mamy nie dość, że żelazo, to jeszcze diamenty. Normalnie tak szybko to leci. Ale dobrze, trzeba sobie skorzystać z tego żelaza, stworzyć kilofik i od razu kolejny upgrade. I przy okazji wiaderko w razie gdybym miał wejść do netheru. Ale dalej naszym celem jest znalezienie wioski albo czegokolwiek, co by mi umożliwiło przespanie się, czyli na przykład owcy. A nie widzę, ale widzę iglo. Czy to jest iglo? To nie jest iglo, to jest dalej taki biom. No to przechodzimy dalej ten biom. O, jak fajnie, można wejść do netheru od razu. I pająk. Pająka akurat nie polecam, ale do netheru można od razu wejść. Ej, bo już jest noc, ty, ja nie zauważyłem. Dobra, zapiszemy sobie koordynaty. Sobie tutaj wrócimy. O nie, nie opłaca mi się tutaj przebywać w ogóle. Nie, nie opłaca mi się, nie mam, nie wiem gdzie jest jakikolwiek biom fajny. Jest pełno strajów, creeperów i innego tego typu dziadów, także jeszcze do mnie strzelają, nie ma co, nie ma co. Idziemy sobie. Mamy w nich wywalone. Pamiętajcie, żeby nigdy nie podchodzić do niedźwiedzi polarnych, jak mają przy sobie młode, bo was zaatakują. Ale normalnie to nie, także jest luz. Nie ma niczego pod wodą, w sensie nie widzę niczego, co by było. I lecimy dalej. Patrzcie, nie atakuje mnie? Oho, no bo się zbliżyłem do młodych. Chyba dlatego. Chociaż nie, nie atakuje mnie. No tak jak powiedziałem. Ale lecimy dalej. Jeszcze się ten odcinek nie skończy tak szybko. Potrzebujemy jakiejś struktury. Przynajmniej jakiejś fajnej, w której byśmy się zatrzymali. A jedynie co tu jest, to pełno tego lodowego czegoś. Lodowego biomu. Lecimy dalej. To wygląda jak iglo. Ale to nie jest iglo, prawda? To nie jest iglo. Niestety nie. To płyniemy dalej. Niedźwiadek się zdenerwował chyba. O nie, bo one umią pływać. I to nawet nieźle pływać. Trzeba robić teraz rana. Uciekać od nich jak najszybciej.
O nie, jeszcze tam się wkurzył? Nie, to tylko się ziewnął. Normalnie niektóre te lodówce wyglądają jak domy. Na przykład to. Dosłownie wygląda, jakby w środku miało coś być, ale tu w środku niczego nie ma. Jedno wielkie oszukaństwo. No nie, no gdziekolwiek nie pójdę, są te niedźwiedzie popularne z młodymi. Trzeba się ewakuować stąd jak najdalej. Dobra, żaden mnie nie goni, żaden. Biorę kilof i lecimy do góry. Powiedz mi, kolego, czemu wy się nie palicie, co? Kto wam pozwolił się nie palić? No, tak na styk. Tu, tu, tu i lecimy dalej przez ten biom, jakim jest Frozen Ocean. Tak, na pewno. Lodowy ocean. Lecimy, lecimy dalej. Trzeba przejść przez cały ten, że tak powiem, mroźny ocean. I przedostaniemy się na drugą stronę, na której efektywnie niczego nie będzie. Tak skończy? Tyle? Koniec? Mega słabo. Myślałem, że będzie jakaś wioska czy coś, a tutaj nic. Dosłownie niczego nie ma. Czemu to się nie zniszczyło? Nie wiem. Jakieś lagi. No to co, moi drodzy? To był pierwszy filmik. On już trwa, trwa trzynaście minut. Także pewnie potrwa jeszcze plus minus dwie. Jak nie dopłynę do żadnego brzegu, no to się po prostu... A, jak nie dopłynę do żadnego brzegu, to się po prostu tak zakończymy na morzu. No jeżeli dopłyniemy, to zakończymy na brzegu. No i tak mniej więcej będę chciał, żeby te filmy wyglądały, żeby one nie były montowane, żeby to były takie dłuższe formy odcinków. No i chyba nie dopływamy do lądu. Jeszcze przynajmniej, chociaż coś tam widzę. Błagam, nie zamarznięty ocean. Błagam, nie zamarznięty ocean. Skały i ruina portalu, do której sobie właśnie przejdziemy. O, jeszcze te są. W sensie jest jedna. Dobra, wchodzimy tutaj. Robimy inspekcję kontrolną. Ej, ale serio? Tak za pierwszym razem trafił? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. I już wiem, że jest tragicznie. Już wiem, że jest tragedia. Raz mnie trafią i jest po mnie. Albo nie przeżyję i jest po mnie.
No i moi drodzy, nie przeżyłem. I wszystkie itemki, co miałem, to straciłem. Także... No. Bardzo trudny początek gry mi się wylosował. Bardzo trudny. No ale cóż, tym bardzo pesymistycznym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli nie, to zostawcie łapkę w dół. Cześć. No i, no i co? No i, no i pa pa.